Pastorzy potrzebują regularnej modlitwy, to jest fakt. Każdy człowiek potrzebuje wsparcia, modlitwy, podniesienia. Modlitwa nasza, modlitwa wstawiennicza, tak ją nazwijmy, ma ogromne znaczenie. Jeszcze raz podkreślę, nie dlatego, że <clears throat> wpływamy na coś, zmieniamy coś w planie suwerennego Boga, ale Bóg, który wszystko trzyma w swoim ręku, jeśli daje nam natchnienie do tego, żeby wspierać swojego sługę, bo przy, przypomnę, że pastorzy, liderzy są ludźmi wybranymi przez Boga. Więc jeśli Bóg daje impuls do tego, żeby się modlić, należy się modlić. Nie musimy mieć pełnej wiedzy. Mamy mieć przekonanie, mamy mieć to połączenie od Ducha Świętego, od z serca Bożego, z myśli Bożej do tego, żeby wspierać tego, który, o którym nie musimy wiedzieć, że potrzebuje czegoś, ale Bóg nam podpowiada, że on czegoś potrzebuje, więc to robimy. Podnosimy ich ręce, wspieramy ich w różnych sytuacjach, maszerujemy razem z nimi. Poza tym no, chcemy mieć też ludzi, o, o których mamy świadomość, że pełnią wolę Bożą, że są blisko Boga, że trwają w społeczności z Panem Jezusem Chrystusem. Więc zamiast mówić negatywnie, podejrzliwie, możemy zwyczajnie ugiąć nasze dwa kolana i zawalczyć o tego brata czy o tą siostrę, która ma tę odpowiedzialność zleconą mu przez Boga. To są ludzie, którzy trzymają wiele różnych ciężarów, którzy muszą rozpoznać ludzi, powołują ich do współpracy, do służby. To są ludzie, którzy bardzo często są ludźmi samotnymi, pomagając wielu, pomagając tłumom, są ludźmi, którzy rzadko kiedy otrzymują tę zwrotną, bezinteresowną pomoc. Więc żeby też mieć dobry obraz człowieka, żeby też dobrze współpracować razem z nim, dobrze jest samemu modlić się, wspierać i podnosić ręce.